Siemano, witam w grze Fall Guys. Moi drodzy, kolejny odcinek. Zobaczmy na, na sam początek sklepik oczywiście. Tu jest coś ciekawego do kupienia. Więc tu mamy jakieś gwiezdne trzewiki. Wykupimy za tysiąc osiemset. Więc co, mogę od razu też sobie zobaczyć zadania, jakie mamy. Bo to też fajnie, fajnie zawsze zobaczyć sobie. Więc moi drodzy, zaczynamy. I dzisiaj postanowiłem, że zaczniemy sobie grać rankingowe giereczki, ponieważ no chcę sprawdzić, jak to, jak to wygląda, więc tutaj sobie sprawdźmy, o co w tym chodzi. Dobra, czyli w ten sposób to mamy, o, nagrody. Okej. A i plus do punktu, minus wygrana, okej. Zależy od miejsca, zaczyna się od miejsca, możesz uzyskać lub stracić punkty. Awansem do następnej ranki odznaki. Okej, czyli mamy tu wszystkie, tak? W każdym razie są nagrody. Nowicjusz. Kurde, ale mocne. No dobra, no to co? Zacznijmy moją pierwszą grę w rankingowych rywalizacjach Fall Guys. Rykoszetowy Raid, moi drodzy, tak się nazywa nasza pierwsza mapa, na której zagramy. Jestem tego bardzo ciekaw, jak tutaj, o co w tym chodzi, no i jak to będzie wyglądać, cała, cała ta otoczka tej gry, tego trybu. Dobrze, więc zaczynamy. Mamy, o kurde, dwa okrążenia do zrobienia w tym momencie. No dobrze. Zróbmy to. Ale pięknie poleciałem. Jejku, no nie. No Boże, ty robisz! Nie, no ale żenada. Szczerze. Co to było, ty? Ale dobre zagranie. No nie. Siup. Jak cudownie mi idzie, Boże. Przepięknie. O kurde. Co ja robię? Lecę. Ale szybko to robię. Najszybciej jak się da, ewidentnie. O, jak się wywaliłem śmiesznie. No, no, dawaj. Kurde. Dobra, jestem. O nie, nie mam speeda. Ale słabo. No leć. No. Dobra, jakoś wytrzymał to. Very good. Kurde. Okej, dobra. Muszę się skupić też, żeby jak najlepiej mi poszło. Jadź tu! Dobrze. Olu, doskoczyłem pięknie.
Kurde, ogarnij się! Co ty robisz, człowieku? Boże. Dobra, jestem już blisko, bardzo. Teraz. Mamy to. Jako drugi przeszedłem. Dobrze. O to chodzi, pięknie. I jak to długo trwało, <laughs> Boże święty. Jak widzicie, no dwadzieścia jeden osób przechodzi, a im zostało dziesięć sekund i na razie tylko dziesięć przeszło, więc no będzie na pewno mniej osób. A tutaj widzę, że trochę po nadgonili i dwanaście osób tylko z dwudziestu jeden Prze przeszedło. To, Boże, jak się posypali wszyscy. No i wygram to. Muszę to wygrać. Jakbym pierwszą grę wygrał, to naprawdę by było super. Okej, wydaje mi się, że na tej mapie jeszcze nie grałem nigdy. Top of the Trash. Na górę śmieci ogólnie, tak to. Tak dokładnie, no. Więc no wygląda to trochę, jakby to był taki śmietnik. Tak mało nas jest tu? Boże. Dobra. zero na trzydzieści, nie wiem czego. osiem osób przechodzi tylko. Okej. zero na trzydzieści, nie wiem czego. Ale zobaczymy. Dobra. O Boże, ale ten czas zaczął to świetnie. To te kury mam zbierać? A ja mam tam być na górze śmietnika, tak? Aha, i się, i to sekundy się liczą. Okej, czaję. Kurde. Kurde. Okej, jak to się robi? <laughs> Ja wywaliłem wszystkich. Dobrze wam tak. A macie to swoje. <laughs> O nie! Dobra, żyję. Jest. Połowa. O nie! No nie! Kurde! No gdzie ja spadłem? Kurde. Ale beznadzieja. Chamy. Wypad. Kurde. Elo. Muszę to wygrać. Elo. Ha! Tak jest. Udało się. Jak dobrze. Tak jest. Kolejna runda dla mnie. Już tylko osiem osób. Co jest zaskakującego? osiem osób, a tu dalej nie ma finału. Tu dalej walczymy kolejną rundę, także to jest naprawdę ciekawe. I teraz już jest jedna z tych normalnych map. Malutko nam zostało i teraz tak, teraz po tej rundzie jeszcze mniej. Tylko pięć osób przejdzie w tej rundzie, także naprawdę ciekawie. O kurde, jakieś wiatraki wymyślili. O nie. Chamstwo. O nie. Otwieraj się. Kurde, nie ma mnie. Ty, jak ja to przeżyłem? Niemożliwe. No co za chamy z was. Dobra.
Trzeba czekać tu. Chyba że tu. Dobra, jest. No nie, no co za... Debile z was. Dobra, dzięki. Co tu się dzieje? Boże święty. No daj mi przejść. O, dziękuję. Mi pomogło to w sumie. O kurde, tak. Pierwszy. Aj, tak, pierwszy byłem. Dobrze. Super, jeszcze pierwsze miejsce zająłem. Bardzo dobrze. Tylko piąteczka. I w końcu mamy rundę finału i mamy tą sławną, sławne bloki, omijanie bloków. No powiem wam szczerze, ten tryb wam się bardzo spodobał. Widzę po ostatnim odcinku, że naprawdę wam się spodobało. Także teraz postaram się to wygrać. Ten tryb. Ogólnie jedna osoba już w ogóle wpadła tam. Także została nas czwórka tylko. Także fajnie. Dobra, trzeba się skupić i po prostu to wygrać. Tyle w temacie. Z ciebie to. Kurde. E, nie, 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 nie. Dobra. Kurde. Jestem. Dobra. Ostatnia trójka. No, no, dobra. Szybko. Jest. Tak. Tak robimy. Ok. Okej, okej, okej. Kurde, co jest grane? Nie! Dobra, żyję jeszcze. Wywalaj. Kurde! Ej, kto odpadł? Co wy gadacie? W tym samym momencie odpadliśmy. Ej, <laughs> zero! Nikt nie wygrał. Co? Jak to jest realne, ty? Jak to jest możliwe? Nikt nie wygrał. Ja pierdzielę. Niemożliwe. Tego to bym się nigdy nie spodziewał. I co? Ile zdobyłem punktów? pięćdziesiąt. Super. Podwójne punkty, czterdzieści tysięcy za jedną grę dostałem. Jo. Ale super. Ja pierdzielę. Ale mocne. Ja pierdzielę. To się zadziało tu. Mocne. No dobrze, także let's go z kolejną grą. Meet the Gump jako pierwsza mapa. Zaczynajmy. Lecimy. Lecimy z tym. Ogólnie to są te klocki rozwalające się. Ale mi to tam nie przeszkadza w ogóle. Bo na ten moment prowadzę. Także naprawdę super. Kurde, co to? Jak ja to przeżyłem? Jejku, ledwo.
Ogólnie udało mi się pierwsze miejsce zająć i dostałem osiągnięcie przy okazji, także naprawdę super. W tym momencie właśnie mamy kolejną, znowu tą samą mapę, czyli parkour do przyszłości. I w tym momencie zaczynamy. Okej, teraz. Dobra, idealnie. Super. No nie, jeszcze planety, które nic nam nie zrobiły. Okej. No oczywiście musiało mi się zamknąć. Przed mordą. No przeżyłem. Najprostsza droga. No musieli. Debile. Dobra, super. Jedź, jedź, jedź. Kurde, no, no kurde. Dobra, młotek mi pomógł, dziękuję bardzo. Teraz. No nie doskoczyłeś, baranie. Nie chcę mi się naokoło iść. Tak. Jestem, mamy to. Udało się, Boże, jak dobrze. Tylko już dwunastu zostało po dwóch rundach. Wirtuozi przycisków, co to jest? Ja nawet nie wiem, co tu trzeba robić, ale no dobra, no. Okej, i teraz tak, co mamy tu robić? Bo ja nie wiem. Tu, aha, tu jest zmniejszona. Co się dzieje? A on przyś- ten, cisnąć, tak? Ja jestem niebieski w ogóle chyba. I pokazuję. A, jeden plus jeden punkt. Aha, te podświetlone, jak się świecą, to trzeba je dotknąć. Okej, czaję. Dobra, kim my jesteśmy? Aha, ja jestem niebieski, a ten chłop, co tu biega, to on jest żółty, dobra. I my, ry- i my rywalizujemy przeciwko sobie, okej. Teraz rozumiem. Wciskaj. To już dwa punkty jestem do przodu. Ogólnie, przed tobą, więc ciężko będzie ci nadrobić. Ale go niszczę. No, dzięki. Gdzie jest jeszcze? Tam. Kurde, nie. O, tu jest znowu. No. Ale bez sens. Jest mój. Dawaj, dawaj. Cztery. Nie. Wypieprzaj. Nie, nie, kurde, kliknął dogrywka. Dawaj, dawaj, mój, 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 mój. No nie! No nie! Boże, jaka tragedia. Tak łatwo. Boże. Jak tak można było odpaść? Dramat po całości, tak? Ja tak to powiem, no. To może... Tak, kolejna ranga moja. Jestem... Jestem lepszy. Super. No dobrze, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że podobało się oczywiście. I to jest koniec. Pa, cześć, nara.